Witam Państwa. Jest czwartego maja roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jak mawiał klasyk, sukces goni sukces. Proszę Państwa, towar na podwórku. Wywóz poszedł całkiem nieźle, ale o tym za chwilę. Co i ile, też za chwilę. Szanowni Państwo, widzimy się za moment. Witam ponownie. Tu widzimy efekty najdłuższego mojego samowyrobu chyba od zawsze, od kiedy, od kiedy w ogóle je robię, tak? Listopad zeszłego roku, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień i początek maja. No kupa czasu niestety, ale tak to jest. W tym okresie czasu niestety pogoda nie sprzyja. Dzień krótki, tak, a to deszcz ze śniegiem, a to śnieg, a śnieg później leży. No i cóż, no i robota też leży i później trzeba chodzić do leśniczego i zawracać głowę, żeby przedłużał, tak? No ale cóż, no tak wziąłem, no to tak mam. Miałem właściwie. Mój towar jest już na podwórku. Dużo jest S cztery, łącznie już metrów kubicznych, tak zwanych, czyli tych sześciennych, było prawie dwadzieścia sześć metrów. Oczywiście tu wygląda, jak to jest kupa nieby-, <laughs> niebywała. Trochę dębu, trochę brzozy, większość sosny. Dużo S cztery, jak już wspomniałem, tu już no dużo, niedużo. Coś niecoś udało mi się pociąć, jakieś dwanaście godzin dopiero to tnę. Już w miarę tak na, na wymiar. Postanowiłem sobie w tym roku, że, że to będą w miarę równe klocki. No nie zawsze wyjdzie, tak? Jak się tnie, no to wiadomo, na końcówce zawsze coś zostanie więcej albo mniej, żeby się później we wiacie lepiej układało, tak? No, no tak to wygląda. Wszystko mnie boli, no oczywiście. Trzy godziny dziennie. Proszę Państwa, to jest taki, to jest tyle, ile trzeba pracy z piłą, tak? Zaczyna w plecach boleć po trzech godzinach. Dobra, spoko, trzeba dać spokój, odpocząć, no i później znowu działać, tak? dwanaście godzin, myślę, dużo udało się zrobić to wszystko. O, to, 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 to. Muszę sobie przejście zrobić na ogród. To udało się zrobić. Myślę, że spokojnie tutaj dwa sezony grzewcze leżą. No ale to dopiero za trzy lata, tak? U mnie leży trzy lata, zanim cokolwiek z tym robię, zanim jakiekolwiek tam e, używanie tego jako, jako opału. O, to trzy lata. Trzy lata leży. Poza tym, no szanowni Państwo, I jakoś naszym miłościwie panującym, którzy się wymienili, tak, z poprzednimi, jakoś im nie wierzę, że oni sytuację energetyczną w kraju naprawią. A być może pogorszą, tak? Od lipca podobno ceny gazu w kosmos idą. Nie wiem, jak tam od czerwca będzie z prądem. Nie śledzę tematów. Po prostu zabezpieczam swoje potrzeby sam. Nie liczmy, proszę Państwa, na tych ludzi. Oni nam nie pomogą. Musimy pomóc sobie sami. No, tu jest troszeczkę grubszy towar. Dużo sosny. Jest trochę dębu. Nawet jakaś topola, jakiś gatunek topoli się trafił. No, tak to wygląda. Nic, tylko działać. Wygląda, że jest tego dużo, tak? No, jest, jest najeżone, jak się wywracało przyczepy, no to tak jest. Mieliśmy pewien patent, żeby spinać to wszystko pasami. No, patent e, sprawdził się i się nie sprawdził, szanowni Państwo. Raczej bardziej się nie sprawdził z naszymi środkami, tak? Czyli tur, tur dwa, udźwig tam bodajże pięćset kilogramów. Jedną taką wiązkę udało nam się wrzucić. Udało nam się wrzucić więcej, tak? Tutaj akurat jest idea, o co chodziło, żeby sobie spiąć te gałęzie, żeby załadunek był lżejszy, tak? Nie, że na zasadzie każda gałązka w rękę i każdą jedną trzeba wrzucać na przyczepę. No taka była idea. Gdyby, gdybyśmy mieli ładowarkę z wysięgnikiem, z wysięgnikiem teleskopowym, taką typową ładowarkę z porządnym udźwigiem, tak, no to byśmy dali radę, nie? Ale to, to się, kurczę, niestety nie sprawdziło. Najlepiej się sprawdza, proszę Państwa, no człowiek, tak? Jak w pięciu, sześciu chłopa się pójdzie, no to, no to się ogarnie temat. No, szanowni Państwo, teraz pociąć, ułożyć, zapomnieć o temacie, przynajmniej na dwa lata, trzy lata. Zawsze gadam, że już nie pójdę na samowyrób, ale jakoś zawsze idę. I tak idę, i tak idę. Nie wiem, coś w tym lesie jest takiego, że lubię tam chodzić. Szanowni Państwo, co mi pozostaje? Pozostaje mi jeszcze życzyć, żebyśmy byli mądrzejsi, tak? Mam znowu złe przeczucia odnośnie naszej energetyki. Znowu pomysły unijne, tak? Naszej ukochanej Unii. Tęczowe jeszcze na dodatek. Jakby tego wszystkiego było mało. Że co? Węglem nie można będzie palić, palić, gazem nie będzie można palić. W celach energetycznych oczywiście. No to co będzie można, tak? Pelet, No to znowu jesteśmy uzależnieni od jakiegoś wytwórcy. Drewno. No co się stanie, jak wszyscy się rzucą na drewno, tak? No cena drewna pójdzie w kosmos. Czy widzę, widzę jakiś plan miłościwie nam panujących? No nie widzę, szanowni państwo, dramat. Chociaż może i lepiej, tak? Poprzednicy nabroili już dosyć. Jak ci nic nie robią, no to, to niech jadą sobie na wieczne wakacje i w ogóle nie wracają. Byłoby nawet lepiej. Dobrze, szanowni państwo, dosyć ględzenia. Tak to wygląda. Można to zrobić. Boli, boleć boli, tak? No ale jak boli, to znaczy, że jeszcze żyjemy. Dobrze, szanowni państwo, do zobaczenia, do usłyszenia.